Jest potwornie trudny materiał do wypowiedzenia, bo ilość zdawałoby się nie do prześledzenia przez widza padających liczb, które się gdzieś tam muszą potem zgadzać i nie można tego tak przepuścić. I to jest bardzo interesujące. Trudny jest też przez to, że właśnie na niczym innym on nie polega, tylko na rozmowie przez telefon, więc to było coś, co tak na początku naprawdę sprawiało mi duży problem, że musiałem słuchać tego, co mówi facet po drugiej stronie słuchawki. Tego się nie da tak wygęgać. Zbyszek Cybulski, jak robił to w telewizji z Gruzą, to miał lepiej, bo <laughs> miał w słuchawce suflerkę, która mu podpowiadała.
Co ona mówi? Teraz się nie da tak zrobić?
Także nie, to jest w ogóle niemożliwe. To byłoby potwornie stresujące i dla suflerki, i dla mnie.
A w ogóle pewnie pan jeszcze nie lubi rozmawiać przez telefon.
Nie, lubię.
A tą służbową komórkę odbiera pan czasami? Czy tak?
Ja jej w ogóle bardzo mało używam, a jeszcze teraz zmieniliśmy słuchawki i otrzymaliśmy jakieś kosmiczne Samsungi, których ja kompletnie nie potrafię obsługiwać. Mnie tak denerwują, nie mogę nic odczytać. Muszę sięgać po okulary, jak doczytać. Nie, paranoja.
Koszmar. Koszmar. A ja chciałam pana zapytać jeszcze o związki z Kielcami, bo przyjechał pan na premierę, która się panu szczęśliwie spodobała. Przyjechaliście dzisiaj. Czy jeszcze będzie jakiś ciąg dalszy tej współpracy?
Ja mam taką nadzieję, że oczywiście nie możemy tego robić co miesiąc, ale no dwa razy w sezonie powinniśmy się pochwalić tym, co zrobiliśmy. Ja jeszcze na tę premierę przyjechałem dlatego, że bardzo mnie zainteresowała osoba reżysera. I muszę powiedzieć, że się poczułem bardzo fajnie, że jest młody człowiek, który tak super myśli i ma taką...
Czy można tak powiedzieć, że chciałby pan też zagrać u niego?
No kto wie, no kto wie. Nie, i też oczywiście pod tym kątem, że może by przyjechał i do nas i coś zrobił.